Znaczy, wydaje mi się, że tutaj Piast niewiele stworzył z gry takiej, jeśli chodzi o jakieś długo wymianę podań czy akcji odskrzydlających. <clears throat> Bramki padły po stałych fragmentach gry, rzucie rożnym, rzucie wolnym. <clears throat> Pracujemy nad tym w tygodniu naprawdę bardzo dużo i tak tracimy z tego w ostatnim czasie dużo bramek. Chyba wydaje mi się, że w ostatnim czasie, w ostatnich 5-6 meczach straciliśmy więcej bramek po stałych fragmentach gry niż po akcjach zespołowych drużyn przeciwnych. Dlatego musimy się nad tym głęboko zastanowić. Już nie ma co mówić w szatni o błędach, trzeba po prostu pokazać charakter i w kolejnych meczach wolę walki, bo nic innego nam nie zostaje.
Właśnie chciałem zapytać o te stałe fragmenty gry. Czy analizowaliście grę Piasta właśnie pod kątem zagrożeń z piłki stojącej, czy raczej nastawiacie się na grę w środku pola lub ataki skrzydłami?
Nie, analizowaliśmy i całe fragmenty gry Piasta i jego organizację gry w defensywie, w ofensywie. Ale wiadomo, że zawsze przeciwnik ma te 2-3 stałe fragmenty gry wypracowane na treningach poprzedzający mecz i dzisiaj praktycznie 3/4 <clears throat> rzutów rożnych czy rzutów wolnych grali na długi słupek. To przyniosło im pierwszą bramkę, drugą bramkę też praktycznie z drugiego słupka strzelił Parzyszek, także no dwie bramki podobne.
Chciałem zapytać, co trener Stolarczyk powiedział wam w przerwie meczu, ponieważ w drugiej połowie wyglądaliście zdecydowanie lepiej niż w pierwszej.
Skorygował parę rzeczy w rozegraniu, szczególnie mieliśmy przejść na trójkę z tyłu, troszeczkę tych skrzydłowych wyciągnąć, wprowadzając na nich piłkę i to parę się udało, no ale wydaje mi się, że tutaj było za mało zmian strony, żeby troszeczkę <clears throat> porobiły się luki między formacjami, także musimy dalej nad tym pracować. Wydaje mi się też troszeczkę wkrada się niecierpliwość, bo wiadomo, że wyniki ostatnio nie są najlepsze, dlatego teraz po prostu musimy się trzymać razem. No i zrobić wszystko, żeby te mecze zacząć wygrywać, bo sytuacja w tabeli robi się no nie najlepsza.
Następny mecz gracie w Warszawie. Czy czujecie jakąś dodatkową presję przed spotkaniem na Łazienkowskiej?
Nie, wydaje mi się, że tutaj nie możemy patrzeć na to, z kim gramy. Kolejny mecz, trzeba zdobywać punkty, trzeba wygrywać, bo wydaje mi się, że ci kibice, którzy przychodzą na nasze mecze, zasługują na to, żeby Wisła wygrywała. My też pracujemy na to, żeby Wisła wygrywała i żeby ten klub małymi krokami się podnosił z tego, co ostatnio przeżywał.
Dobrze, dziękuję ci bardzo.